Cześć Wam, ja jestem Łukasz i witam Was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22 na serii Młodego Rolnika. Jestem sobie aktualnie na polu 172, no i jestem w trakcie orania pola. W sumie tak jak widać. Jest 30, jest z tyłu zapięty pług. Także cały obornik, który wysypałem tutaj właśnie na to pole, chcę sobie na spokojnie zaorać. Niestety minusik jest taki, że nie wystarczyło mi tego obornika na całe pole. Od pana Wiesia też obornika nie kupowałem, bo w sumie wydaje mi się, że na spokojnie tą porcję azotu, którą będę musiał uzupełnić, to będę w stanie zrobić przy drugim nawożeniu. A poszło tego obornika mnóstwo i jeszcze mnóstwo go brakuje, żeby dojść do poziomu azotowania takiego, jaki bym chciał na tym polu. A chcę też osiągnąć możliwie jak największy. I sytuacja wygląda teraz tak, że usiadłem sobie na spokojnie, przepatrzyłem wszystkie pola i już mniej więcej wiem, gdzie co będę chciał zasiać. Na pewno będę potrzebował dwa pola z pszenicą. Także to małe koło gospodarstwa na razie jeszcze w tym sezonie posłuży mi jako pole z pszenicą. Pole, na którym były ziemniaki, będzie jęczmień. Nie, przepraszam, po ziemniakach na polu będzie pszenica, a na polu naprzeciwko, czyli na polu 24, będzie zasiany jęczmień. No i tutaj na tym 172, jeżeli nic się nie zmieni, będę sadził sobie ziemniaki w sezonie. Jeżeli się uda, jeżeli się wyrobię, to będę chciał jeszcze w tym roku zasiać sobie właśnie te pszenice na obydwu polach, ale nie wiem, czy mi się to po prostu uda, czy zdążę. A to ze względu na to, że niedawno zacząłem właśnie tą budowę tego garażu, tej stodoły, zwał jak zwał. Więc no troszeczkę czasu to zajmuje i no nie wiem po prostu, czy zdążę zasiać jakieś ozime w tym sezonie.
bo też czas i termin z budową mnie goni, bo muszę zdążyć przed końcem tego roku, żeby wszystkie pieniądze z tego dofinansowania, które dostałem, były wydane zgodnie z planem. Tak więc pewnie pod koniec odcinka pokażę Wam, jak wygląda budowa, ile już zostało zrobione. No i opowiem Wam jeszcze historię z tym sąsiadem, ale to myślę, że teraz na spokojnie będziemy mogli zrobić tym sąsiadem, który zabronił mi przejeżdżać koło swojego domu. Bo jest tak, że okazało się, że on kiedyś prowadził skup, ale ten skup został zamknięty. A zabronił mi jeździć po prostu tylko i wyłącznie dlatego, żeby ktoś czasem nie pomyślał, że z powrotem skup otworzył i z powrotem działa i skupuje towary. No i też chciał się zabezpieczyć w jakiś sposób przed tym, żeby niechciani ludzie mu nie jeździli po jego terenie. Tak więc on skup już jakiś czas temu zamknął i planuje sprzedać ten teren, żeby już nie było żadnych niedomówień, że prowadzi skup. A zanim sprzeda ten teren, zapytał się mnie, czy ja nie chciałbym wykupić właśnie części tego terenu, jako że dla siebie, tej części, na której ma wybudowaną stodołę. O tyle, o ile ona właśnie tam jest szerokości, czyli to jest mniej więcej szerokość 8 metrów, no i długość tej stodoły, czyli tak jakby po zakupieniu moje działka by się wydłużyła o 8 metrów. No to powiedzmy, że tam będzie jakieś takie 8 arów. Także byłoby całkiem fajnie. Tym, że sytuacja wygląda tak, że on chce te pieniądze za to dostać nie później niż do połowy przyszłego roku. I też nie chcę za to mało, bo chcę za to aż 40 tysięcy. Także temat jest do zastanowienia się. I w sumie byłoby całkiem fajnie, bo jak na złość ten teren bardzo by mi się przydał, to po pierwsze. Po drugie, mógłbym sobie go jakoś fajnie i ładnie zagospodarować. No a po trzecie, Muszę przenieść kurnik i idealnie w tamto miejsce się ten kurnik właśnie wkomponował, a zastanawiam się, czy czasem sobie tego kurnika jakoś nie powiększyć, nie zrobić jakiejś takiej małej dobudówki, ewentualnie przebudować go na tyle, na ile będzie się dało. Bo w tym momencie no, mam kurnik na 60 kurczaków, tak? I no jednak dla tych kur jest troszeczkę za ciasno. No, przydałby się lekko rozbudowany i w sumie nawet tak, żeby tych kurczaków mieć około 150. Dobra, tutaj mi został ostatni przejazd, także lecę szybciutko. No jest mnóstwo planów, ale niestety pieniędzy jest brak. Właśnie jak widać w prawym górnym rogu ubyło kilka tysięcy z konta. Właśnie na poczet budowy tej wiaty, znaczy wiaty, stodoły, którą chcę mieć na słomę i siano dla kur. Bo tam pierwszy etap już właśnie wystartował. Niedawno też został zakończony. Teraz trzeba chwileczkę poczekać, żeby to wszystko ładnie się usiedziało, uleżało. No ale o tym będziemy rozmawiać, jak dojadę na gospodarstwo. Tak, żeby was po prostu w tym momencie nie przynudzać. Dobra, tutaj pole całe zaorane. Ja je sobie jeszcze wyrównałem z każdej strony, bo ono było bardzo mocno poszarpane. No tutaj już bardziej dojechać nie byłem w stanie do tego pastucha. Także ile się udało, tyle pole zostało właśnie tutaj wyrównane. No i widać właśnie w miejscu, gdzie było wyrównane, no to tego azotu brakuje. A w miejscu, gdzie jest w miarę w porządku, tylko dlaczego ten azot tak nie świeci tak, jak powinien? No nic, będę patrzył później. No, zostało w każdym razie wyrównane. Z każdej, dosłownie to z każdej strony. Zajęło mi to troszkę czasu, musiałem się z tym pobawić. Ale myślę, że efekt jest całkowicie taki, jak być by mógł. Dobra, ale koniec tutaj gadania o tym polu, o równaniu i o tego typu rzeczach. Trzeba wracać na gospodarstwo i już Wam pokazuję, jak wygląda budowa właśnie tej stodoły.
No i przy okazji pokażę Wam, o ile sąsiad pytał, czy nie chciałbym sobie zakupić części jego działki. A wracając jeszcze do tematu sadzenia ziemniaków w przyszłym sezonie, to mówię, że chciałbym mieć ziemniaki na polu 172, a to tylko i wyłącznie dlatego, bo nie wiem, czy Szpak teraz będzie chciał na kolejny sezon podpisać ze mną umowę. Dlatego jak nie będzie chciał ze mną umowy podpisywać, to prawdopodobnie jakieś pola sobie zamienię miejscami i zamiast ziemniaków tam po prostu będzie całkowicie coś innego, a ziemniaki sobie zasadzę na jakimś mniejszym polu, niekoniecznie na tamtym. O, jeszcze jakiś SMS-ik z zapotrzebowaniem na skup. Jednym jest. To sobie wezmę i szybko sprawdzę, czy czasem nie jest zapotrzebowanie na ziemniaka. Bo prawdę powiedziawszy, mógłbym te ziemniaki, które mam na gospodarstwie, wywieźć. Sobie zostawię tylko te na dwukółkę. Widać już gospodarstwo. Także sobie wjeżdżamy i już Wam pokazuję, na jakim etapie jest budowa. Traktor sobie na razie zaparkuję tutaj przy tej prasie. Dobra. Opuszczam. Już lecę, Wam pokazuję. A wygląda ona tak. Ekipa sobie tutaj trochę sprzętu przywiozła. Ja tam zakupiłem troszkę worków z piaskiem, troszeczkę cementu. W sumie tyle, ile oni mi tam powiedzieli, że będzie potrzebne. Drewno już przyjechało na dach trochę wcześniej.
No ale lepiej, że jest, niż jakby go miało brakować i czekam sobie na transport jakichś pustaków. Znaczy jakichś konkretnych pustaków, które mają przyjechać, bo już pustaki zostały opłacone i jakoś na dniach właśnie powinny się pojawić. A kto wie, może nawet już na kolejnym odcinku będzie cała ta stodoła stała wybudowana. Także jak widać, no jest płyta już wylana tutaj. No i taka jakby no wyprowadzenie pod ściany dla właśnie tej stodoły. No jest strasznie blisko w tym momencie kurnika tutaj, no ale przypominam, no ten kurnik będzie całkowicie rozbierany i przenoszony będzie w inne miejsce. Tak więc póki na razie sobie stoi, to sobie stoi, ale niedługo się go stąd pozbędę. A wracając teraz do tematu sąsiada. To właśnie on tutaj miał jakiś czas dawny temu skup. Skupował tutaj właśnie różnego rodzaju słomy, siana, trawy, tego typu rzeczy. No ale ten skup już dawno temu wziął i wygasił. Dlatego też za bardzo nie chcę, żebym mu tą drogą przejeżdżał. Właśnie ostatnio usiedliśmy na spokojnie, porozmawialiśmy. No i mówi mi, że po prostu nie chce, żeby ktoś mu tutaj przyjechał i znowu truł, że ma do sprzedania jakieś tam rzeczy i czy by czasem ich od niego nie odkupił. I właśnie chce sprzedać cały ten teren tutaj, jaki ma. I zaproponował mi, czy nie chciałbym sobie tutaj do mojej działki dokupić właśnie tego terenu tutaj z tą stodołą. A kto wie, może czy nawet bym sobie nie chciał zakupić całej tej stodoły, tak? I jej wykorzystywać. Także no to jest temat pełen zastanowienia. Chcę za ten teren tutaj 40 tysięcy. No mniej więcej tak do końca tutaj tej stodoły. Nie pytałem, ile chcę za teren do samego końca. Za ten domek. Ale w sumie zapytam go, czemu nie. Tutaj za to chcę 40 tysięcy właśnie. No i chcę mieć, żeby mu dał znać nie później niż do połowy przyszłego roku. Także trzeba się naprawdę dobrze nad tym zastanowić. To nie byłoby też jakieś ciekawe rozwiązanie, bo na pewno mógłbym sobie tą stodołę w jakiś sposób nawet wykorzystać, a jak nie, to zburzyć ją. Drewno, wszystko tutaj sprzedać to jest. To się da to wykorzystać.
No i mieć teren jako dla siebie, tak? Dobra. Także to jest tematem budowy, tematem tutaj właśnie tego sąsiada i rzeczy, które zaistniały. A ja sobie sprawdzam, czy czasem cena ziemniaków gdzieś na którymś skupie nie podskoczyła. No niestety nie. A szkoda. W takim razie na co ta ziemniaka? Na co ta cena skoczyła do góry? Gdzie tu są jeszcze jakieś okopowe? To nie są okopowe. Ja to szukam, gdzież to jest. Umyte ziemniaki? Nie. Te marchwie, buraki, tak. O. To albo już się skończyło zapotrzebowanie, albo nie wiem na co jest. No trudno. Tak więc no mam tutaj jeszcze właśnie trochę tych ziemniaków do sprzedania i muszę to zrobić, bo tak jak już w którymś wcześniej odcinku wspominałem, nie będę miał totalnie na co wrzucić tutaj z tego owsa, który chcę sprzedać. No i w sumie mamy 17 minutę odcinka. Na dzisiaj jeszcze nic takiego nie zaplanowałem. Więcej do roboty, bo też chcę się skupić na tym, żeby wybudować tutaj tą stodołę. Także dzisiejszy odcinek też będzie krótszy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny. Trzymajcie się, cześć!